Widzę ciebie, kiedy śpisz, ha! Widzę ciebie, kiedy śpisz.
Mam dla ciebie, dla ciebie komunikat.
Widzę ciebie, kiedy śpisz. Widzę ciebie, kiedy zmagasz się. Ale tobie mówię dziś, dasz radę ze mną iść, bo nie jesteś słaby, ale jesteś kimś. Jesteś moją własnością, jesteś moją osobowością. Nosisz sobie mój charakter, możesz żyć bez wiary, bo należysz do mnie. Moim jesteś, moim skarbem. Przeznaczony do zwycięstwa wysokości i wielkości, ha! Bądź patrzony w górę, nie spoglądaj tylko w chmurę, ale wytę wzrok, spójrz jeszcze głębiej. Możesz odziedziczyć wszystkie rzeczy, które są dla ciebie przypisane, bo masz zwycięstwo zagwarantowane. Nie wiem, czy wiesz, ale teraz ode mnie dowiesz się, że Jezus patrzy na ciebie każdego dnia, miesiąca i godziny. Nawet w nocy nie zamykają się na ciebie Jego oczy, ha! On się nie męczy, on nie zasypia, bo on jest Bogiem jedynym i prawdziwym. On jest Bogiem. Czy wybierzesz dzisiaj Jego? Czy znajdziesz się w niebie, czy przyjmiesz Jego łaskę, Jego zbawienie? Możesz żyć, przeżyć olbrzymie olśnienie, objawienie, kim naprawdę jesteś. Ha! Czy znajdziesz się w niebie, czy przyjmiesz łaskę, Jego zbawienie? Możesz w życiu przeżyć olbrzymie olśnienie, objawienie, kim naprawdę jesteś. Słuchaj tego, stary. Przez Jezusa Chrystusa jesteś dzieckiem nie Poncjusza Piłata, ale Boga, który stworzył to drzewko, nawet ziemię. Niebo to jest właśnie nasz tata, który stworzył ziemię, niebo to jest nasz tata. My zapomnieliśmy, kim jesteśmy, kim byliśmy. Teraz wiemy, że jesteśmy Bożymi dziećmi. Tak, to właśnie nimi jesteśmy. Słuchajcie tego, my zapomnieliśmy, kim jesteśmy, kim byliśmy. Teraz wiemy, że jesteśmy Bożymi dziećmi, tak! Od początku, przed założeniem świata byliśmy u naszego taty, ha! To właśnie Bóg.